Na polski majątek. Leszek Balcerowicz zapowiada przeniesienie akcji spółek Skarbu Państwa do OFE i domaga się, by taka operacja znalazła się w programie wyborczym opozycji. To próba powtórzenia zakończonego katastrofą programu powszechnej prywatyzacji, ostrzegają eksperci. Damian Diaz.
Orlen, PZU, KGHM czy PKO BP to dziś sprawnie działające w Polsce i za granicą spółki, które przynoszą państwu zyski i generują inwestycje. Jednak w przypadku zwycięstwa opozycji w wyborach akcje Skarbu Państwa miałyby trafić do OFE. Chce tego profesor Leszek Balcerowicz.
Najważniejsze jest, by odebrać politykom bezpośrednią władzę nad gospodarką, czyli nad przedsiębiorstwami. Polacy powinni domagać się od opozycji politycznej już teraz, by złożyła obietnicę wyborczą rezygnacji z tak niebezpiecznej władzy nad gospodarką.
Jak podaje portal Money.pl, nad szczegółami planu przeniesienia akcji skarbowych spółek do otwartych funduszy emerytalnych pracują uczeń Balcerowicza i były główny ekspert ekonomiczny Platformy Obywatelskiej Andrzej Rzońca i były minister skarbu w rządzie Donalda Tuska Aleksander Grad.
Oddanie majątku publicznego za darmo jest prawnie niedopuszczalne. Cała operacja może zakończyć się podobną katastrofą tychże podmiotów, jaka ona niestety miała miejsce w przypadku programu powszechnej prywatyzacji.
Programu, który w latach 90. ubiegłego wieku również firmował Leszek Balcerowicz.
Byłem w rządzie Jana Krzysztofa Bieleckiego w 1991 roku, w pierwszej połowie, który ten program przygotował.
Do funduszy inwestycyjnych trafiło wówczas ponad 500 państwowych spółek. Przekonywano, że prywatny kapitał będzie zarządzał nimi lepiej niż państwo, a Polacy dorobią się na świadectwach udziałowych. Skończyło się miliardowymi stratami i likwidacją funduszy, a większość papierów programu odkupiono po 100 zł.
Wiemy, że on się skończył zarówno katastrofą dla tych firm, jak i dla nas obywateli. Myśmy na tym nic nie zyskali, a tylko stracili. Czyli ta operacja bardzo przypomina tamten zły scenariusz.
To jest kolejny plan wystrychnięcia Polaków na dudka.
Propozycje Leszka Balcerowicza krytykują nawet ci ekonomiści, którzy chcą zmian w obecnym sposobie zarządzania spółkami z udziałem Skarbu Państwa.
To potencjalnie da się poprawić, tymczasem proponowana jest tu naprawa przez likwidację.
Likwidacja. Taki w wielu przypadkach był koniec prywatyzacji w stylu Leszka Balcerowicza.
To jest osoba, która powinna ponieść odpowiedzialność za bankructwa wielu, wielu setek tysięcy polskich firm, a także za właściwie upadek gospodarki w wyniku właśnie wprowadzenia planu Balcerowicza.
Balcerowicz był też twórcą reformy emerytalnej, której częścią były OFE. Jednak przenoszenie majątku państwa do tych funduszy dziś trudno byłoby w ogóle nazwać prywatyzacją.
Pieniądze, które są w OFE, nie są własnością Polaków. Gdyby były własnością Polaków, to każdy mógłby wycofać pieniądze z OFE.
Można odnieść wrażenie, że powrót do władzy Donalda Tuska wraz z powrotem Leszka Balcerowicza do roli głównego autorytetu gospodarczego mógłby oznaczać dla Polski nową terapię szokową. Damian Diaz, Wiadomości.